Play to kill. Too many women with too many pills, yeah. Shoot the thrill.
Kasa, kasa, nie wiem na co, ale się przyda.
How come so many people are coming to the execution tomorrow?
It's on account of Corvo, the one who killed the Empress and abducted her daughter, Emily.
Nikogo nie zabiłem!
So it's an occasion.
Right. A social event for the high and mighty. Come see the noble Lord Protector get his head chopped off.
They're as bad as us betting on the dogfights.
Nikogo nie
Attention.
zabiłem. E, czekajcie, zabójstwo i eliminacja bez zabijania. Mając miecz w ręku, zabij niczego nie spodziewaj lub podejdź. Hmm. Ja, ja myślę, że oni nic nie zawinili, więc ich ogłuszę po prostu.
Unless accompanied by an officer of the watch. Escort through the solitary wing must be scheduled in advance, with one week's notice.
He used to spit in my food. Hey, kill a guard for me, will ya? Burn this place to the ground.
Nic nie zauważyli, on śpi sobie. Jeszcze ich tam zostało. Skradanka się zaczyna, super. Postaram się... Tylko żeby mnie nie zauważył.
That's just ridiculous.
Fajne miejsce.
Stupid rats. Plague. Elixir. Bunch of crap.
Okej. No to pięknie, zostałem wykryty.
Attention. Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Wybacz, muszę cię, kolego, zabić. Hm. No i po skradaniu. Okej, mamy już pistolet jakimś cudem. Więcej am- amunicji. Miecza już nie podnosimy. Jakieś żarcie. Kasa. E, dziurka od klucza. No coś tu biegło. Mogę już wyjść? Zamknijmy te drzwi. Czekajcie, trzeba chyba nie wolno biegać, bo mnie zauważył.
With one week's notice.
Zbierz klucz ze paska wartownika.
Firm! Someone's down!
Tam jeden wartownik.
I'll flush you out.
A, czyli mogę z wysokości robić takie zabójstwa.
I know you're here.
I'll find you.
To mi się podobało.
You won't stay hidden for long. Oh, I'll find you. I know you're somewhere around here.
O!
Tomorrow's execution restricted to personnel assigned to the event and approved dignitaries.
O, fuck! Fuck! Coś ci odpadło, czekaj, przytenteguję ci. O! Boże! Brutalne! Nawet strasznie! Ale nic to! Pchniemy! Kasa, kasa! Dobra. Biegniemy. No to jest piękne. Naprawdę, mechanicznie. Dobra. Nikogo tu nie ma? Staram się, nie będę marnował tego pistoletu na byle co, bo się po prostu nie będzie opłacać. E, mielonka! O, o, spadł i... Okej.
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crew unless
Pokój przesłuchań. Dobra, jestem tu, gdzie mnie przesłuchiwali, tak?
escort to the solitary wing must
Korwa to to uprzedni cesarski obrońca zostanie poddany przesłuchaniu.
be scheduled in advance with one week's notice.
Mhm.
Corvo's unconscious again. Though he's taken more punishment than any two men we brought in for interrogation. When he wakes, we'll start again.
Bomba zegarowa.
Signed the confession for her murder. Isn't critical, but it might be useful to us later.
No i mamy to, co ma, mieliśmy wziąć.
The assassination of an empress is not a trivial matter.
Przekrocz podwórze. Aha, oni już tu są.
Ackworth, you Lazy slug. Did you patrol the yard?
Sorry, not yet. I was gonna report that boiler leak from yesterday.
Hmm, hmm, hmm.
Forget it.
Robi się niebezpiecznie.
The report's trouble for both of us.
I'm moving.
Attention. Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Hey, don't you owe me a drink?
You always amuse me.
Ah! You're gonna bleed!
O! O! Kocham to, tylko czemu mi tak klatkuje pierwsza gra? Która mi klatkuje troszkę. Ale to ja wiem dlaczego, bo po prostu takie życie.
Corvo's execution is tomorrow, right?
Yeah, but everything has to be set up today.
I can't wait to see his head roll. Not everyone did. I really like it.
Jeszcze żyję, jeszcze nikt mnie nie zabił. Ha, ha, ha.
Attention. The solitary wing is off limits to maintenance crews unless accompanied by an officer of the watch. Escort through the solitary wing must be scheduled in advance with one week's notice.
Okej.
Seen anybody with signs of the sickness?
Shut up.
Hmm. Zrobić mu surprise'a? A, to też działa.
Attention. Tomorrow's execution
What the void was that?
the event and
No i co, walczmy. Możesz wytrącać wrogów z równowagi, blokując z idealnym wyczuciem czasu, gdy nastąpi nacisk, aby wykonać zabójczy. Aha, i te spadki to niestety mam mało miejsca. I no niestety i też mam troszkę programów odpalonych. Ale to nic, to dam radę. Ha, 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 ha. I bardzo dobrze. Ale dobra, na wszelki wypadek weźmy grafikę, niestety zwiększmy troszkę. Dajmy na szczurze cienie nie będą i anti-aliasing może być na M M L A i będziemy się- A, a, wiem, dobra, czekajcie. Bo to, to powinno być troszkę mniej.
No i teraz powinno być good i, i ma być good. Okej, wyjście, wyjście. Mm, Gdzie tu jest jakaś kontrolka? Halo? Halo? A, tutaj. <laughs> Nie zauważyłem. Ale grafika jest, no... Nie na, nie na wysokim poziomie, tak powiemy.
Still crying about that dice game?
You're such a choffer.
Body! Can't stay hid. Here you are. Help! Flanking! Damn you!
A ty szmato. Oj, przepraszam was za to. Oj, przepraszam bardzo.
Must be scheduled in advance.
Pierwszy raz mi się co, coś takiego dzieje. Czekajcie. Muszę zrobić kata, wybaczcie. Ojej, już, przepraszam, już wiem dlaczego. Niechcąco filmy mi się wrzucał na pulpit, a jak wiecie, pulpit to jest dysk główny, a na dysku głównym jest najmniej miejsca i po prostu już na resztkach, ale już nie powinno nic przeszkadzać. No. Dobra. Więc kontynuujemy naszą przygodę. To już któryś jest odcinek. Będę starał się je nawet szybko wrzucać, żebyście nie zanudzili się jakąś gadką, szmatką. A. Niam, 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 niam. Wow! Fuck! Czemu sobie z drzwi zamknąłem? Dobra, pięknie. Wow! Chyba zwiewajmy lepiej. Nie, mam tam iść, nie będę, raczej bić się z nimi nie będę. Zwiewamy, kurwa, kurwa! Raz, dwa, trzy, przez, przez kanały? Dobra, przejdź do kanałów, tak. I jesteśmy już. Spinaj się, aby docierać. Dobrze, uciekłeś z więzienia w Coldridge z pomocą tajemniczych sojuszników. Jeśli zdołasz dotrzeć do rzeki Worm, obiecują ci oni pomóc wykonać twój następny krok. Dobra.
His way out of the prison. I guess if you'll kill the Empress, you don't care about a few guards.
Hm.
Shut up. Look at this.
Chodź tu, szczurze.
Somebody's been down here.
Bottle Street gang, maybe.
Tam ktoś... <gasps> Szczurki? Ale tam ktoś jest.
Watch for booby traps. Could be some down here by the look of it.
Gdzie oni są? Nie widzę ich tam. Tu są. What? What the fuck? Ja rozumiałem, że szczury zabijały ludzi, ale ja myślałem, że to znaczy, że... O! Oni skóry nie mają. Głowy nie ma. Że myślałem, że zabija... Fu. Myślałem, że zabijają przez jakąś, wiecie, zarazę, dżumę czy inne, inne choróbstwo. A tu okazało się, one naprawdę zabijają ludzi. Wow. Oni idą... Żyjcie się! Wow, zabiłem szczura. <laughs> Dobra. Ukryte zapasy. No to biegnijmy. Czyli płyńmy. Że tak się wyrażę. I myślę, że już spadków nie będzie. Jak widzicie, nie ma już. Po prostu i nawet polepszę grafikę, bo to, to po prostu robiło to, że nie było miejsca na dysku. Sprawdzam, czy, czy nie żyje. Dobra. Kręćmy. O, zapasy jakieś.
Aren't we supposed to load the bodies into carts headed to